To jest podsumowanie 2020 roku w Sejmie, czyli najgorętsze akcje podczas obrad posłów.
Opozycja przegłosowała, proszę państwa, zaopiniowała pozytywnie wniosek o to, żeby przyjąć skandaliczny, skandaliczny wniosek Senatu o to, żeby uniemożliwić dofinansowanie mediów publicznych. Jak państwo widzicie z tej reakcji, opozycja nie może przeboleć, że media publiczne istnieją i nie są pod ścisłą kontrolą PO, PSL i SLD.
Proszę państwa, panie pośle.
Media publiczne, Telewizja Polska, Polskie Radio powinny istnieć i powinny służyć Polakom. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pani poseł. Przypominam, że Sejm odrzuca uchwałę Senatu odrzucającą ustawę bezwzględną większością głosów.
I macie do wyboru albo 2 miliardy na życie i zdrowie ludzi, albo 2 miliardy na fałsz i obłudę. Albo 2 miliardy na szybką diagnostykę i uratowanie życia i zdrowia, albo 2 miliardy na taplanie się w chamstwie, kłamstwie i propagandzie. To jest prawdziwy wybór. Życie, zdrowie albo hejt, fałsz, obłuda.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę panią poseł Annę Paluch o przedstawienie sprawozdania.
Niestety to jest jedna wielka kompromitacja. To dlatego Pogonowskiego odwoływaliście, bo był taki świetny, rozumiem, tak? Bo były pełen sukcesu. I to jest...
Przerwę ogłaszam. Ogłaszam 5 minut przerwy.
Jakim trzeba być podłym człowiekiem, aby teraz, gdy Polki i Polacy zmagają się z szalejącą w kraju zarazą, wyciągać z szuflady projekty łamiące prawa człowieka? Jakim trzeba być podłym człowiekiem, aby właśnie teraz wmawiać ludziom, że projekt o oszukańczym tytule Stop pedofilii jest najbardziej palącym problemem w Polsce? I jedno jeszcze zdanie. Jakim trzeba być draniem, aby grać tym wszystkim i właśnie teraz, podczas pandemii groźnego wirusa, wkładać pod obrady projekty, które walczą z prawami człowieka? Jakim trzeba być draniem i podłym człowiekiem, panie Kaczyński i pani Witek?
Pani poseł, Przed chwileczką przysłuchiwałam się przy tamtym punkcie, jak pani była bardzo przerażona i zdegustowana sposobem wypowiedzi przez jednego z posłów Konfederacji. To, co pani w tej chwili zrobiła, ja się dowiedziałam, że jestem podłym człowiekiem, draniem, a pani jest bardzo nieuważna i nierozważna. Trzeba było słuchać pani poseł na początku posiedzenia Sejmu, kiedy tłumaczyłam bardzo wyraźnie, że te projekty muszą być procedowane. Nie ma pani, nie będzie pani kończyła.
Pani marszałek, po pierwsze, pani obowiązkiem w momencie, kiedy
Po pierwsze, proszę mi dać dokończyć. Pani obowiązkiem jest słuchać poleceń marszałka. Proszę zajrzeć do regulaminu. W tej chwili mówię ja.
do procedowania, a nie teraz.
Pani
I pani tego nie zrobiła.
poseł, proszę usiąść na miejsce.
Dlatego uważam, że pani to wykorzystuje.
Proszę usiąść na miejsce, nie dyskutować ze mną.
Będę stała.
Nadużyła pani mojej cierpliwości, naprawdę, i nadużyła pani regulaminu.
Pani nadużywa cierpliwości.
Jeżeli pani się nie uspokoi, wykluczę panią z obrad. To jest skandaliczne zachowanie. Pani obraża ludzi w tej Izbie, pani obraża ludzi. Nie chodzi o mnie, bo pani nie jest w stanie mnie obrazić. Ale pani się denerwuje, że ktoś tutaj swoje poglądy prezentuje, a pani co przed chwileczką zrobiła? To jest skandaliczne, pani poseł, i zastosuję tutaj wobec pani karę, bo to nie może ujść bezkarnie, takie zachowanie na sali plenarnej. Wyzywanie marszałka Sejmu i innych posłów od drani, od kłamców, od oszustów, od podłych ludzi. To jest po prostu skandaliczne i niedopuszczalne.
Z jednym się muszę zgodzić z panem posłem Czarnkiem, że państwo musi mieć prezydenta. Bo dzisiaj jest prezydent, a tak jakby go nie było. To znaczy skacze na TikToku, potrafi zarapować, ale nie jest w stanie zabrać głosu w sprawie wyborów prezydenckich w Polsce. Nawet nie potrafi zarapować. Macie rację. Dzięki za tą podpowiedź. Nie potrafi nawet zarapować.
Kupowaliście PKO SA 123 zł za akcję, 50 zł dziś jest warte. Aliora kupiliście za 89 zł. Ile dzisiaj jest wart? 15 zł. I jeszcze będziecie chcieli tworzyć jakąś narodową sieć sklepów spożywczych i to będzie Sasin robił? Wy jesteście większymi socjalistami niż Marx, Engels, wszyscy razem wzięci. Panie premierze, pan epoki pomylił. Wy naprawdę nie nadajecie się do zarządzania polską gospodarką. Wy nie nadajecie się do niczego. Pan broni Sasina? 70 baniek wyrzuconych w błoto. 30 miliardów mniej są warte aktywa spółek Skarbu Państwa po 6 miesiącach nadzoru przez pana Sasina. Pan nie ma wstydu, broniąc tego człowieka.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan poseł złożył wniosek.
To jest wotum w stosunku do pana ministra i zachowujcie się państwo odpowiednio.
Niech pan siada spokojnie na miejscu.
Proszę usiąść.
Przepraszam, czas mi leci, muszę ten czas wyłączyć.
Proszę usiąść. To nie jest pana folwark, panie prezesie.
Panie pośle Budka, niech pan siądzie i się uspokoi. Panie pośle Budka, przywołuję pana do porządku.
Panie marszałku, inaczej wyglądała kiedyś powaga Sejmu.
To jest hucpa i skandal, to wotum nieufności. To jest hucpa i skandal.
Bardzo bym prosiła o...
To proszę usiąść. Pan pierwszy wstał i zaczął tę awanturę wyprawiać.
Panie pośle Budka, drugi raz zwracam panu uwagę. Będzie panu posłowi Budce. Pani poseł Nowacka, bardzo proszę kontynuować. Proszę.
Panie marszałku, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński...
Panie Budka, niech pan siada spokojnie.
Panie marszałku, mam wrażenie, że pan poseł Kaczyński nazwał nas hołotą.
Proszę, panie premierze, proszę.
Pani użyła słowa zdrajca wobec konstytucyjnego ministra, który broni nas przed epidemią.
Pan nie zrozumiał, jak zwykle.
Więc proszę nie bądź taką nieudolną.
Czy mógłby pan marszałek zwrócić uwagę?
Pan poseł Rutnicki, proszę spokojnie usiąść. Proszę usiąść. Proszę przestać robić awanturę i usiąść spokojnie. Ogłaszam 5 minut przerwy.
Zanim zacznę mówić, chciałam powiedzieć, że lepsizm pana prezesa słyszałam już parę razy. Wtedy, kiedy wchodził na ten cmentarz, na który ja wejść nie mogłam, bo wtedy jego ból był większy od mojego. Na ten sam cmentarz, na którym leży moja matka, ofiara katastrofy smoleńskiej, on wszedł składać kwiaty swojej matce i swojemu bratu, a inni nie mogli. I teraz, dzisiaj śmie mnie wyzywać i...
Pani poseł, proszę przejść do tematu.
To jest właśnie ten helikopter dla pani premier, żeby mogła latać nad Polską i rozsypywać dywanowo pieniądze. I w związku z tym pospieszyłem z poprawką, która to precyzuje i wyraźnie artykułuje. Złożyłem tę poprawkę, artykuł 41d, żeby wszyscy byli zdrowi, piękni i bogaci, a pani minister Emilewicz, aby miała własny helikopter do rozrzucania pieniędzy nad Polską na każde wezwanie. Regulaminowo złożyłem tę poprawkę przewodniczącej komisji, która nieregulaminowo i bezprawnie nie poddała tej poprawki pod głosowanie. I w związku z tym, pani marszałek, składam tę poprawkę, procedujcie, procedujcie, głosujcie. Na następnym posiedzeniu pójdziemy dalej i załączymy do dowolnego projektu ustawy na dowolny temat taką poprawkę w brzmieniu na przykład, żeby rząd mógł sobie robić, co tam chce, bez pytania Sejmu o cokolwiek.
O tej godzinie to się nazywa głupawka. Głosowało 447 posłów, 208 za, 238 przeciw, a jeden się wstrzymał. Sejm poprawkę odrzucił. Dziękuję. Proszę, panie pośle, proszę na piśmie. Proszę bardzo, na piśmie, proszę. Głosowało <laughs> 444 posłów, 211 za, 232 przeciw, 1 się wstrzymał. Sejm poprawkę odrzucił.
Ja powiedziałem tu mocne słowa, bo rzeczywiście twierdzę, że jesteście komunistami, czy to bezbożnymi, czy to z krzyżem w zębach. Jesteście komunistami. To jest kontrowersyjne stwierdzenie, więc podeprę się waszym autorytetem. Słowa premiera Morawieckiego sprzed kilku miesięcy brzmią: możemy sobie tak szczerze powiedzieć, ta myśl, robotnicza myśl socjalistyczna jest głęboko w filozofii Prawa i Sprawiedliwości obecna. Na to można odpowiedzieć tylko słowami Czesława Miłosza: zaglądali do kufrów, zaglądali do waliz, nie zajrzeli do dupy. Właśnie tam miałem socjalizm. Dziękuję bardzo.
Chciałabym zapytać, kiedy rząd, zamiast zadłużać Polskę, pomyśli wreszcie o oszczędzaniu, szczególnie w czasie pandemii. Oto paragon wydatków PiS-u, niepotrzebnych wydatków PiS-u. Nagrody dla partyjnych prokuratorów 1 000 000 złotych. Ochrona Jarosława Kaczyńskiego 1 800 000. Komisja Macierewicza 2,7 miliona złotych. Pan Rydzyk 64 miliony rocznie. Majowe nieodbyte wybory 70 milionów złotych. Wadliwy sprzęt medyczny 80 milionów złotych. Polska Fundacja Narodowa 100 milionów złotych. Fundusz Sprawiedliwości 117 milionów złotych. Ubezpieczenia księży 300 milionów złotych. IPN 423 miliony złotych. Dziura w Mierzei Wiślanej 880 milionów. Koszt nieudanej elektrowni Ostrołęka miliard złotych. Religia w szkołach 1,5 miliarda. TVP 2 miliardy. Niepotrzebny centralny port lotniczy, jeszcze się nie rozpoczęła budowa, 2 miliardy złotych. Księża zwolnienia z podatków 3 miliardy złotych. Nieudany zakup F-35 od USA 17 miliardów złotych. W niecałą minutę znalazłam państwu w zaokrągleniu 29 miliardów złotych oszczędności. A ta lista niepotrzebnych wydatków jest długa.
Bo te długi, nomen omen długi, będziemy spłacać latami, tak jak nasi rodzice spłacali pożyczki Gierka. Dziękuję.
Pani poseł Agnieszka Dziemianowicz.
Muszę powiedzieć, że ja już jestem zupełnie spokojny. Ja jestem zupełnie spokojny, że Prawo i Sprawiedliwość nie będzie miało pełni władzy, jeśli oczywiście będą jakieś wybory w Polsce, jeśli nie będzie stanu wojennego, jeśli Polacy będą mogli zdecydować, to odsuną was, a może zmiotą, a ja mam nadzieję, że postawią przed sądami. Co do tego jestem najzupełniej spokojny. Po tym, co zrobiliście polskim rolnikom, po tym, co teraz próbujecie zrobić polskim przedsiębiorcom, co robicie z polskim górnictwem, jestem spokojny. Martwię się tylko o to, co jeszcze zdążycie zepsuć do końca tej kadencji. Kogo jeszcze złupicie, kogo jeszcze zniszczycie, jakie polskie biznesy przyprawicie o ucieczkę przed bankructwem, to znaczy doprowadzicie normalnych, przedsiębiorczych, łebskich ludzi do tego, że zlikwidują swój interes. Panu pod rozwagę, pańskim kolegom, koleżankom, na jednej z manifestacji ulicznych, których namnożyło się w ostatnich tygodniach, widziałem taki szeroki baner z napisem, który powinien wam dać do myślenia. Na tym banerze było napisane: prawo i skurstwo. Prawo i skurstwo.
Tak. Panie pośle. Panie pośle. Panie pośle.
Wysoka Izbo, zacznę od przedstawienia bardzo krótkiego filmiku. To jest pan Budka, pan Borys Budka, pan przewodniczący, pan poseł.
Dysponujemy, wynika, że ta fala pandemii, ta fala epidemii skończy się mniej więcej jesienią tego roku i na tej podstawie wyliczyliśmy dalszy kalendarz wyborczy.
Spokój, bardzo proszę o spokój.
Tak. A więc, szanowni państwo, z ekspertyz, które tutaj pan przewodniczący Budka miał, chciałbym zobaczyć te ekspertyzy, jakoby miało wynikać, że jesienią w ogóle nie miało być już koronawirusa, wybory miały się odbyć jesienią. To pierwsza sprawa.
Panie premierze, muszę powiedzieć, zainspirował mnie pan, bo puścił pan nagranie pana Borysa Budki sprzed kilku miesięcy. Ja też mam tutaj takie nagranie. Od tego nagrania zaczniemy. Puszczam.
Nie ma się czego bać, już większość osób tutaj, widzę, jest bez maseczek. Bo rzeczywiście cała ta choroba na szczęście została zwalczona. Jest pod kontrolą. Jest tak jak inne. Jest wiele różnych chorób. Nie będziemy się ich bali na zapas.
Jest wiele różnych chorób. Nie będziemy się ich bali na zapas. Rząd wygrał z koronawirusem. Panie premierze, jesteście największymi hipokrytami i cynikami w historii polskiej polityki. A pan, panie premierze, jest na czele tego nierządu.
Wreszcie, jeśli pan odwołuje się do słynnych taśm, to pan mówił Polakom, za co mają i co mają robić za miskę ryżu. I pan jest ostatnią osobą, która może cytować rzeczy, które tam miały miejsce. Wstyd! Wstyd, panie premierze!
Ja z pewną przykrością stwierdzam, że na sali wśród posłów Lewicy i Platformy Obywatelskiej są posłowie, którzy mają maseczki ze znakami do złudzenia przypominającymi symbole Hitlerjugend i SS. Ale rozumiem, że opozycja totalna nawiązuje do totalitarnych wzorów i z przykrością to przyjmujemy.
Zgłaszam wniosek o przerwę i włączenie do porządku obrad dwóch ustaw Lewicy. Jedna ustawa ratunkowa, według której nie można karać lekarzy i kobiety za przerywanie ciąży, a druga to liberalizacja prawa aborcyjnego. Żądamy liberalizacji.
Pani posłanki, proszę opuścić mównicę i schować te plakaty. Panie posłanki, ostrzegam, że będę musiał użyć środków nadzwyczajnych. Gdzie my to mamy? Pani poseł Scheuring-Wielgus, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani obrady Sejmu. Pani poseł, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję panią do porządku. Ogłaszam przerwę i proszę Straż Marszałkowską o interwencję.
Oskarżam was. Oskarżam was, politycy PiS.
Minął czas pana prowadzenia.
Oskarżam cię, Jarosławie Kaczyński, o zniszczenie konstytucyjnego ładu, o doprowadzenie do chaosu na polskich ulicach, o doprowadzenie do wojny polsko-polskiej, wojny, która prowadzi tylko do jednego, do pogardy i nienawiści. 16 tysięcy nowych zachorowań dzisiaj. 16 tysięcy, a wy robicie awantury w Sejmie, bo nie rozróżniacie pioruna od innych znaków. Wstyd i hańba. Oskarżam was. Oskarżam was o to, że odbieracie godność kobietom. Odbieracie im prawo do bezpiecznego i spokojnego rodzicielstwa. Oskarżam was o cyniczne wykluczanie osób niepełnosprawnych, o używanie ich do swojej wojny politycznej. Panie Macierewicz, pana oskarżam za wojnę w związku ze Smoleńskiem i Polacy tego panu nie zapomną. O kłamstwa! Pan niech wybuchów nie słucha, pan niech przeprosi.
Ja sądzę, że to, co dzieje się na tej sali, pokazuje, jaki jest wasz poziom kultury politycznej, można powiedzieć państwowej.
Niech pan nie liczy. Potem będzie pan płakał tu i prosił, żeby panu darować.
Wy w tej chwili w imię własnych interesów, małych, brudnych interesów, interesów Nowaka, wy w imię tych interesów rozwalacie Polskę, narażacie na śmierć mnóstwo ludzi. Jesteście przestępcami. Jesteście przestępcami. Jest w Polsce, no możecie sobie wrzeszczeć. Możecie sobie wrzeszczeć. Jest przestępstwo spowodowania niebezpieczeństwa powszechnego. Wy, wzywając do demonstracji, powodujecie tego rodzaju niebezpieczeństwa i odpowiecie za to.
Pan marszałek Czarzasty został właśnie pobity przez policję.
Panie pośle, już idę.
Ale to się wydarzyło teraz, pani marszałek, więc melduję Wysokiej Izbie, że policja użyła siły wobec wicemarszałka i posłów.
Panie pośle, już.
Pan marszałek Czarzasty właśnie jest zatrzymany i chciałem, żeby w Wysokiej Izbie było to o tym wiadomo tu i teraz.
Panie pośle,
I chciałbym prosić o przerwę, pani marszałek, żeby pani zareagowała w tej chwili.
już idę, panie pośle, dobrze. Dobrze, panie pośle, spokojnie, już spokojnie.
Panie premierze Kaczyński, to się teraz dzieje na ulicach.
Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 8 porządku dziennego.
Policjant naruszył moją nietykalność cielesną, złamał mi legitymację, wiedział, że jestem posłem.
Sprawozdanie Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży oraz Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy Karta Nauczyciela oraz niektórych innych ustaw, druki nr 679 i 730.
Wiedział, że interweniuje, bo zatrzymujecie na ulicy młodych ludzi. Podpalił pan emocje w środku pandemii. Co pan dzisiaj zrobił z Warszawą? Sejm jest wielką twierdzą. Niech pan wyjdzie i powie, co pan robi.
Proszę panią poseł Teresę Wargocką o przedstawienie sprawozdania komisji.
Niech pan zobaczy.
Najpierw to łaskawie zdejmijcie te błyskawice esesmańskie.
To po pierwsze, a po drugie, wszystkie te demonstracje, które żeście popierali i w których w dalszym ciągu my nie jesteśmy po imieniu. Proszę panią, otóż jest tak, że wszystkie te demonstracje kosztowały życie już wielu osób. Macie krew na rękach, łamiecie artykuł 165. Powtarzam, nie powinno was być w tej Izbie. Dopuściliście się zbrodni.
Ogłaszam 10 minut przerwy. Panie pośle.
Jeżeli w Polsce będzie praworządność, to wielu z was będzie siedziało.
Dziękuję panu premierowi. Zamykam dyskusję. Do głosowania w tej sprawie przystąpimy w bloku głosowań. Ogłaszam 10 minut przerwy. Siadaj, pajacu. Proszę opuścić.
Składam wniosek formalny o przerwę. To nie jest wasza prywatna impreza partyjna, szanowni państwo. Jeżeli wy mówicie o kwestii związanej z niepełnosprawnymi, my pamiętamy protest osób niepełnosprawnych, który trwał 40 dni, 40 nocy. I pamiętam to wtedy, co zrobiliście, a zrobiliście dokładnie nic. I taka jest odpowiedź. Dzisiaj tych ludzi nie wpuściliście do Sejmu.
Linki do podsumowań z poprzednich lat znajdziecie w opisie pod filmem. A my widzimy się oczywiście już za rok. Pozdrawiam.